Cześć, witajcie, ja jestem Wilczus, a to jest kolejny odcinek Assassin's Creed Unity. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku znalazł nas Abstrego. Jesteśmy teraz w niedokończonej symulacji XIX-wiecznego Paryża. Tutaj mamy za zadanie zgubić trop Abstrego.
Which probably explains why the people here aren't quite here. Looks like the late 1800s. Now this is a Paris I wouldn't mind visiting. Maybe another time. Right now, you need to get to the exit portal. I can't see a path through, though. See if you can find a route underground. You know, the Belle Epoque looks a lot... Shit. This area is becoming unstable. Turn back. You need to get underground. Now! Hurry!
Już jestem. Chyba mamy iść tutaj. Jak nie, to sprawdzę przynajmniej. Aha, dostajemy tutaj obrażenia. Czyli jednak nie tam. Czy jest tutaj wyjście? Jest. Dobrze. Tak. Dopiero się rozkręcam, to też nie mam o czym gadać. Nie mam jeszcze takich umiejętności płynnego mówienia podczas nagrywania. A jeszcze mój głos nie jest tak bardzo zachęcający. Zdaję sobie z tego sprawę. Ale jeśli przypadkowo wpadłeś na moją serię, to bardzo się cieszę i mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej.
Może nie nagrywam aż tak bardzo świetnie jak inni, ale kiedyś to się zmieni. Wystarczy poczekać. W sumie każdy może zacząć nagrywać, tylko musi chcieć. Musi się przygotować na różne sytuacje typu dislike'i pod filmikami, typu znani nam hejterzy i to, że możemy nie być oglądani przez naszych widzów i znajomych. Chociaż nie znajomi, jako będą oglądać, aby byśmy byli szczęśliwi.
There you are.
Wow.
And you found the exit. Good. It's an unstable vortex of energy, so there's no telling how it will disrupt the simulation.
Idziemy do Statuy Wolności. Ale to fajnie zrobione. Ciekawe, czy te kawałki tak mogą. No nic. Lecimy w górę.
It looks like you'll have to climb Lady Liberty. She must have bled through from another time period. The French should have shipped her off to the States by now.
Tutaj poczekamy. Czy nie trzeba czekać? Nie mam pojęcia.
Just get to the portal. I'll do what I can to stop it from closing. See you on the other side.
Wow. Ale fajnie to zrobione. Mi się podobało. O, wieża Eiffla. Samouczek szczeliny. Co tu się dzieje?
Będę musiał zobaczyć, jak ten samouczek wygląda. Mam nadzieję, że skończy się, że wyrobię się jakoś tak przed 12:30, gdyż będę musiał udostępnić wam odcinek. Chociaż pewnie jak ja już to będzie się konwertować, to wy już będziecie mogli sobie obejrzeć.
And we're back. Not everyone is so fortunate their first time through a bridge. Sometimes our initiates are trapped in the system, and we have no choice but to send someone like you in to rescue them. In fact, one of our initiates is caught in a Belle Epoque server right now. If you're not too exhausted, you can re-enter the bridge and rescue him. All right, back to work, Initiate.
Dobrze, na pewno pomożemy. Dobrze. Zobaczmy nasze umiejętności. Mamy 3 do wydania. Nie, tego nie chcę. No. A może wezmę sakiewkę. Czemu nie? Ten strój, który teraz mam, bardzo mi się podoba. A to bieganie. To wam pokażę innym razem w takim razie. Przejdźmy tu. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze nagrywa.
Pójdziemy sobie po pieniążki.
Good afternoon, sir.
Będziemy mieć ich jeszcze więcej.
Not a bad take.
A tu co się stało? Widzę, że będę musiał dać przerwę komputerowi. Jeden odcinek Asasyna na dzień, jak widzę, mu wystarcza i ma dość. Tam ucieka, dobra. Nie będę już go gonił. Mam nadzieję, że się też wyrobię w około 20 minutach.
Arno, hello.
O, cześć. Tutaj mamy kolejną misję. Od razu się załączyła. No. <clears throat>
Parishioners found a body in Notre Dame today. The wags are already calling him the Penitent. I take it justice has been done?
Możliwe.
Not entirely. Sivert had an accomplice the night of Monsieur de la Serre's murder. He struck the killing blow.
This raises troubling questions. What have you learned?
He was working with a man called Le Roi des Thunes.
The King of Beggars? Are you sure?
You know him?
Of him. The beggars pay him tribute. The man himself is a ghost. We've sent 3 assassins after him. The first two found no trace. The third never returned.
I can find him. Sivert met with one of his lieutenants. I owe it to the memory of Monsieur de la Serre to uncover the truth.
Perhaps you can at that. You've proved yourself a true assassin today. And a true assassin must have the proper tools.
So the concealed blade and the smoke bombs were just what you had on hand then?
The Phantom Blade. A modest little update from the traditional assassin's blade. Where you're going, you may not wish to get too close to your enemies. Now then, assassin, this council charges you to go to La Cour des Miracles.
Dziękuję.
Find there the Templar agent, Le Roi des Thunes. Learn his secrets and bring him peace.
Dostaliśmy nowe uzbrojenie. Bardzo fajnie. Mamy dosyć już dużo życia.
Everything all right, my friend?
No już dostaliśmy kasy. Mamy wszystko. Dzięki. Także dzisiaj uciekliśmy Abstrego i dowiedzieliśmy się, kogo mamy zabić. Tutaj misja współpracy dla nas czeka. Ale poczekam, aż wy dołączycie do mnie i zrobimy ją razem. Dobranoc. Fajna ta muzyczka, mi się podoba. Po zakończeniu jakiegoś wydarzenia. Mam nadzieję, że praw autorskich mi nikt nie zgłosi
She's a glorified stage manager, and I will be damned if I understand why she has so much authority.
i filmiki będą mogły krążyć na YouTubie i zdobywać sławę.
I'll keep my ears open. If I hear anything,
Good turnout today.
Dobre marzenia, nie? A już w odcinku Cafe Teatr, a raczej już po nim, znalazłem, gdzie są moje zbroje. To też wam je pokażę. Tutaj mamy zbroję Edwarda. Już wypadła mi jako pierwsza. To odzienie nosił niesławny pirat Edward Kenway. Tutaj mamy Connora.
Tutaj mamy Ezio Auditore. Tutaj mamy Altaira, którą też już powinienem mieć, bo używam tej aplikacji już długo, ale nadal mi nie zapisało. Ale napisałem do Uplay, do Ubisoftu, aby mi wytłumaczyli, dlaczego taki błąd też wystąpił. I tutaj mamy 4 zbroje, a raczej 3 zbroje z dodatku, tak mi się wydaje, i jedną, jak już będziemy mistrzem asasynów. Może wszystkie 4 są z dodatków? Nie wiem. To też chyba będę kończył, niestety. No ale <clears throat> będę musiał wrzucić wam odcinek i załatwić jeszcze pewną sprawę, którą mam do załatwienia. Zobaczę, może teraz mi się to osiągnięcie zrobi, czy raczej nie. Ciekawe, ile mam się na to patrzeć, na tą panoramę. Panoramę. A, za długo nie popatrzyłem. Uratowaliśmy go w ostatniej chwili. Proszę państwa, ciałem zaczęło rzucać. Nie wiadomo, co się dzieje. I wcięło go w most. Proszę państwa, co to? Co to za wydarzenie? Niedługo w TVN-ie. W faktach. To też i ten odcinek będzie miał 18 minut. Zobaczę, czy tutaj uda mi się jakoś zrobić fajnie końcówkę. Dobra, tak będzie chyba dobrze. Stanę sobie obok tej pani. Skończymy wraz z muzyczką, która leci z naszego Café Teatr.
Tu vas finir aux innocents.
Także to by było na tyle. Na tyle. Żegnam się z wami i widzimy się w kolejnym odcinku.
La place ne manque pas.
Zobacz, Arno także tam będzie. Narka.